Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w czwartek, 4 stycznia 2024 roku. Jest godzina 9. Mamy 5 stopni, odczuwalne 0, zachmurzenie 95%, szansa opadów 20%. Dobra jakość powietrza, to dobrze jest. Najcieplej będzie o 10:00 6 stopni, a później będzie spadek temperatury o 20 minus 1, czyli chłodniej. Robi się chłodniej, ale chmurki się zbierają. Pewnie znowu dzisiaj będzie padać. Ptaszki sobie jeszcze siedzą. Nie odfrunęły. No i zobaczmy, co za oknem. Tradycyjnie. No, chmurki wiszą, że tak powiem. Czyli szykuje się znowu ulewa. No ale kałuże stoją. W nocy też padało. Tak to wygląda. Miłego dnia Wam życzę. Witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o modzie. Najpierw herbatka w Waszym przemiłym towarzystwie. Tak się zastanawiam, jakie to są trendy modowe na ten nowy 2024 rok. Co nowego wchodzi? Ja oczywiście preferuję styl klasyczny. Całe życie tak jakoś nigdy nie wybiegałam, że tak powiem, przed szereg. Jakoś tak nie byłam odważna w modzie, jeżeli o to chodzi, to na pewno nie.
Starałam się tak ubierać klasycznie. Zresztą kupując rzeczy, to też tak myślę, żeby one mi służyły na dłużej, bo nie idę i nigdy nie szłam za modą, bo moda jest przeważnie sezonowa, kończy się i na drugi sezon już te rzeczy są niemodne. I cóż, i wypadałoby je odłożyć, prawda? A tu kupuje się po to, żeby w tym chodzić, a nie co sezon odnawiać garderobę. Oczywiście kupi się coś uzupełniającego, ale to już inaczej wygląda, jak coś się uzupełnia, a nie kupuje ciągle od nowa. Ja tak uważam. Bardzo ciekawa jestem waszego zdania na ten temat. No i przede wszystkim moda dla pań w dojrzałym wieku. Tak jak ja na przykład. Dla pań 60+, o tak powiedzmy. Dla pań 60+. No przede wszystkim w tej chwili zmieniło się bardzo. Bardzo się zmieniło, bo w dawnych latach, które ja pamiętam oczywiście, lata moich rodziców, moich dziadków, no to kobieta w tym wieku to już chusteczka na głowę i po prostu, no i taka już była babcia, że tak powiem. Babcia to nie jest obraźliwe słowo, to jest piękne słowo. No i, ale mi chodzi o to, że po prostu już nie interesowała się modą. No były wyjątki, tak jak zawsze są wyjątki od reguły. Ale ja Wam powiem, że ja sama chodziłam w takiej chusteczce i kochałam je, te chusteczki. Jako dziewczynka do szkoły to chodziłam w chusteczkach. I pamiętam, to dla mnie był bardzo fajny czas. Tak jak sobie przypominam, to bardzo żałuję, że te chusteczki już wyszły z mody, bo nawet z przyjemnością bym chodziła. Ładnie są zawiązane, ładne, kolorowe, czy jakieś pasujące do twarzy, to z przyjemnością. Także to nie jest nic złego, chusteczki. Może kiedyś wrócą do łask. No i przede wszystkim tutaj ja mówię, że ja tak myślę, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że w tej chwili nie ma co myśleć o wieku, tylko jak się kto czuje, jaką ma w sobie energię, jak wygląda, jaką ma posturę, bo niektóre starsze panie mają po prostu figurę młodej dziewczyny, młodej kobiety, więc im pasuje oczywiście wiele rzeczy, tylko trzeba się starać wtedy, żeby to nie było takie przerysowane, prawda, żeby to nie było takie zbyt młodzieżowe. Ale mogą sobie na wiele pozwolić, oczywiście, że tak. No i wszystko zależy od naszych upodobań. Czy jakie lubimy kolory, jakie lubimy fasony, jakie kroje, w czym dobrze się czujemy i tak dalej. I to jest najistotniejsze, bo nie sztuka kupić coś, co jest modne, ale nam jakoś nie pasuje i wisi w szafie, bo w tym nie chodzimy. Kupimy tylko na raz i później po prostu stwierdzimy, że to jednak nie to, że to nie w naszym stylu, nie w naszym guście, źle się w tym czujemy. Nie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, żebyśmy to, co kupimy, żeby to było dla nas po prostu wyjątkowe, żebyśmy chcieli w tym chodzić, żebyśmy po prostu byli zadowoleni ze swojego zakupu. Ja zawsze już się przekonałam, że jeżeli coś mi wpadnie w oko, coś mi się spodoba, to później świetnie, właśnie świetnie się odnajduję w tej rzeczy, służy mi długie lata. Ale jeżeli tak się już waham, zastanawiam, a ja wiem, a może tak, może tak, no to nie, to wtedy już się przekonałam, że nie ma co brać nic na siłę, bo wtedy i tak to takie będzie, już cały czas będzie takie, a bo ja wiem, a nie wiem. To musi być takie coś, że czy kolor, który nas jakoś tak weźmie, że tak powiem, kolor, fason. Oczywiście każdy ma jakieś ulubione kolory, jakieś fasony, w których się dobrze czuje i tak dalej. I ja tak uważam właśnie i całe życie, bo teraz to wiadomo, ale nawet jak byłam młoda, to ślepo nie dążyłam za modą. Zresztą to były inne czasy, były inne finanse, inne możliwości, to także to nie było tak, jak się chciało. Sukienki szyło się u krawcowej, także nieraz były takie sztampowe, <laughs> prawda? No ale tak się z przyjemnością wraca do tych chwil i do tych momentów, do tych wspomnień właśnie. Z przyjemnością. I właśnie chciałam powiedzieć, że moda to nie jest jakieś oznaczenie, że to tylko w tym wieku i tak dalej. Jeżeli ktoś lubi to, podąża całe życie za modą, za trendami, no to jak najbardziej, to wiek tu nie jest przeszkodą. To wiek nie jest przeszkodą, wiek to jest tylko liczba, cyfra. A my po prostu na ile się czujemy, jakie mamy możliwości, jaką mamy energię w sobie. No i to, czego chcemy i czego oczekujemy od mody i tak dalej. Także to tyle bym powiedziała na ten temat. To są takie moje prywatne zdania. Bardzo jestem ciekawa waszych opinii, co sądzicie o tym, jak właśnie idziecie przez życie, czy z modą, czy po prostu według swojego uznania i jak wam to wychodzi, czy jesteście zadowolone, zadowoleni z tego właśnie, z tego tytułu, że sami sobie jesteście projektantami mody, że tak powiem, bo w pewnym sensie jesteśmy sami dla siebie, projektujemy swój wizerunek, prawda? Także tak to wygląda. No cóż, dziękuję Wam dzisiaj. Tak myślałam, że właśnie, że zacznę ten rok, to już mówię nowy, ale to już kolejny dzień minął, ale właśnie takim właśnie wspomnieniem o modzie, bo tak się utarło, że moda dotyczy tylko młodych, a starsi też chcą ładnie wyglądać i dobrze się czuć w tym, co kupują. Także tyle na ten temat. Bardzo proszę o komentarze. Liczę, że wypowiecie się właśnie na ten temat, co Wy uważacie. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Pa, pa.
Na obiad mam wczorajszą zupkę z mrożonek, ale jeszcze to smażę sobie parę placków ziemniaczanych. Już tutaj przygotowałam. Starłam ziemniaki, dodałam jajko, starłam cebulę na wiórki, dodałam soli. Zaraz dodam jeszcze trochę pieprzu i będę smażyć placki, które oczywiście, do których mam kwaśną śmietanę, bo tak lubię. No i tak o. I takie to będzie drugie danie. Ale zacznę od drugiego dania, bo tak mam ochotę na te placuszki, więc biorę się za smażenie. Placki się smażą. Apetycznie już pachnie w całej kuchni. Będzie super drugie danie. Placuszki gotowe. Można zajadać. Apetyczne. Do tego śmietanka i smaczne danie. Bardzo smaczne danie. Tu już mam przygotowany kleks śmietany. Degustacja musi być. Śmietana jest posolona. Przepyszne. Bardzo smaczne.